Cześć, jestem Gabi.
Cześć, a ja jestem Kuba. A to jest... Kurwa, nic, ten... Lol, spróbuj się nie zaśmiać.
Dobra. <laughs> Cześć, ja jestem Gabi.
A ja jestem Kuba, cześć. Witajcie w podcaście.
Gubiąc wątki.
Dzisiaj porozmawiamy na inny temat niż lifestyle'owy, jak dwa pierwsze odcinki, bo tak jak mówiliśmy chyba w pierwszym odcinku, będziemy skakać po różnych tematach, chcemy rozmawiać dosłownie o wszystkim, a szczerze bardzo wiele rzeczy nas interesuje i dzisiaj tym tematem jest Formuła 1. I ten temat wziął się stąd, że ja od dawna ją śledzę, a Gabi od niedawna się nią zainteresowała. Może to się wydawać ogólnie nudny sport, nawet niektórzy nie nazwą go sportem, tylko paleniem i gumy i psuciem środowiska na rzecz bogatych ludzi, ale jest to bardzo fajne do śledzenia, prawda, Gabrysia? Dlaczego cię to wciągnęło?
No tak, bo ja właśnie nie byłam początkowo pozytywnie nastawiona do tego typu widowisk, ale zainteresowałam, bo wiecie, jakby może inaczej. Strasznie nudził mnie koncept 52 czy 50...
Jakich 52? 20 tylko jest.
Nie, okrążeń.
A okrążeń to zależy od toru, około 300 kilometrów.
No dobra, ale no to powiedzmy tak, 300 kilometrów, gdzie oni jadą po prostu w kółko. No wiadomo, jest jakiś tor, tak? Ale jadą w kółko. 20 chłopa.
Od przyszłego sezonu 22.
Ścigają się.
Wszyscy się jarają. 22 będzie.
I po prostu, wiecie. I tak po prostu oglądasz sobie to na telewizorze i nie dzieje się zupełnie nic. I nagle gdzieś tam <gasps> wow, ktoś kogoś wyprzedził, niesamowite. I koniec emocji. I znowu się nudzisz. I tak sobie o tym właśnie myślałam, że to musi być mega nudne. Ale Kuba mnie zmusił do obejrzenia z nim formuły. No bo powiedział, że tak.
Zmusiłem?
Bo powiedziałeś, że no dawaj, chodź, obejrzymy, bo ja chcę to obejrzeć. W ogóle to chyba było tak na początku, pierwszy raz, że byliśmy u twoich rodziców.
Nawet nie pamiętam.
Serdecznie pozdrawiamy. <laughs> I ty chciałeś obejrzeć właśnie Formułę 1, ale ja chciałam już jechać do domu, no ale obejrzeliśmy, no ja wtedy tak sobie po prostu leżałam, lekko przysypiałam, ale też trochę oglądałam.
Tak. No to jak typowy widz Formuły 1 na niektórych wyścigach, zwłaszcza w Monako.
<laughs> I trochę mnie zainteresowało, zaintrygowało, tym bardziej, że pomógł mi w tym, uwaga, TikTok.
<laughs> Tak.
Bo ja uwielbiam oglądać memy z TikToka. Nie, memy z Formuły 1 na TikToku. Uwielbiam. To jest dla mnie coś niesamowitego, naprawdę. Ja wchodzę na TikToka, wiem, że na przykład w tym dniu był jakiś
Oj, ty chora jesteś chyba powoli, co?
wyścig. Chyba się robię chora.
Bo tak pociągasz noskiem.
No, właśnie.
Przepraszamy za pociąganie noskiem.
Doceńcie to, że nagrywam. <laughs> Jestem chyba trochę chora, no. Nie najlepiej się dzisiaj czuję, co prawda, ale no trzeba się spiąć, wiecie. Trzeba być twardym, a nie miętkim.
Silnym, niemieckim.
No. Więc wracając do tematu. <laughs> Wracając do tematu. Nie pamiętam, o czym mówiłam. Lubię memy.
Memy.
Lubię memy na TikToku oglądać, bo jak wiem, że był jakiś wyścig danego dnia i Kuba mi na przykład coś powie, ten się rozwalił, tamten zrobił to, ten zdobył takie miejsce i to było niesamowite, to ja już wiem, że ja wchodząc na tego TikToka będę się naprawdę bardzo głośno śmiać.
Zapomniałaś o fajnym wstępie, Gabi, więc teraz dam ci okazję.
Tak?
A co robisz, gdy wygrywa Max Verstappen?
Tu, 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 Max Verstappen.
Max Verstappen. <laughs> To już weszło do mainstreamu.
Serio, kocham.
Ogólnie Formuła 1 zyskuje popularność, odkąd została kupiona przez Liberty Media.
Uwielbiam.
Nie pamiętam, kiedy to było, ale od tego czasu jest mocny nacisk na rynek amerykański. I ogólny mocny nacisk, żeby promować w mainstreamie Formułę 1. Sport jest na wyżynach swojej popularności, odkąd w ogóle powstał. Co?
Nie wiem, o czym on mówi, nie pytajcie się mnie, ja go nie rozumiem, on nie mówi teraz w moim języku.
Gabi, nie ma kamery. Przyzwyczaj się. Nie możesz robić gestów. My jesteśmy podcasterami. A ty robisz gesty do kamery.
Tak.
Nie możesz ich robić.
No i to będą smaczki dla osób, które będą oglądać na YouTubie.
Nie, nie, nie. Podcast jest do słuchania. Nie wykluczamy.
Dobrze, a więc czekaj, czekaj.
Nie wykluczamy.
No czekaj. Gabi teraz spojrzała skonsternowana w kamerę. <laughs>
Dokładnie. Nie możesz robić gestów do kamery. Nie ma smaczków.
Nie, przepraszam, po
Nie wykluczamy. Chociaż na Spotify też jest wideo, ale nie wykluczamy.
prostu nie rozumiałam, o czym mówisz w sumie.
Ludzie słuchający podcastów na Spotify'u nie są gorsi. Są nawet lepsi, bo robią coś innego w trakcie słuchania podcastu.
Szanujmy ich.
Nie są lepsi. Są tacy sami. Wszystkich zostaw tego grzyba.
Tak, słucham.
Gabi jest po kilku grzybkach, ale to nie znaczy, że ma gadać, gdzie on leżał.
Nie, nie jestem. Tutaj był. Dobra, mów, opowiadaj dalej.
Dobra. W każdym razie ja jeszcze opowiem swoją historię. Ty już opowiadałeś, jak zostałeś wciągnięta do Formuły 1.
Tak.
Ja nie. Ja zainteresowałem się Formułą 1, ponieważ zacząłem prowadzić samochód. I potem, jak zrobiłem prawo jazdy w 2018 roku, uznałem, że fajnie będzie oglądać sport, bo tak mi się spodobało prowadzenie, że uznałem, a spróbujmy.
Tak?
A wiadomo już było też, że Robert Kubica wróci do Formuły 1 po latach. To była końcówka sezonu 2018, od przyszłego sezonu wracał. Obejrzałem ostatni wyścig sezonu 2018 i cały sezon 2019 i od tego się zaczęło. Tam jeszcze rządził Hamilton, Mercedesy były niepokonane, kibicowałem wtedy Bottasowi, bo ja zawsze kibicuję underdogom, ale to zaraz mówię nazwiska, a nazwiska są... Pewnie nic z nich nie kojarzycie, ale to zaraz opowiemy.
Chyba że ktoś się naprawdę interesuje, tak jak Kuba Formułą 1.
Tak, bo w Formule 1 ogólnie to jest fajne, że przez to, że jest mała ekipa, to każdego się poznaje, nawet jego charakter, zwłaszcza teraz dużo tam jest kierowców Gen Z, więc są strasznie śmieszni.
Tak. Tak. I właśnie to jest zabawne, bo zapomina się, że oni są Gen Z i naprawdę jak czasem <laughs> wchodzę na TikToka i oglądam te filmiki, <laughs> to oni są po prostu tacy kubkowaci. Banan Leclerc.
Przez to, że ten świat jest taki zamknięty, taki mały, jest się dużo bliżej tych sportowców, niż jest się chociażby w piłce nożnej, więc można nawet się poczuć jak ich kumple momentami, po prostu, zwłaszcza, że mają podobne poczucie humoru często i to jest bardzo przyjemne.
<laughs> Tyle powiem. Mhm. No, tak, to prawda.
No i zaczęło się od tego i w międzyczasie oglądałem też serial Netflixa Drive to Survive. To jest Dokument, chociaż trochę bardzo naciągany dokument już w kolejnych sezonach, gdzie trochę robili narrację pod siebie, żeby było ciekawiej dla widza to oglądać. I dla kogoś, kto już zna się na Formule 1, to nie jest ciekawe do oglądania. Mimo że tam są czasami smaczki, bo wiesz, że naciągają coś, że niezgodnie z prawdą coś przedstawiają. A dla kogoś, kto chce wejść w ten świat, to to jest świetny dokument, bo poznaje to, co się tam dzieje za kulisami, kto jest kim, jakie mają sprzeczki, jakie mają sympatie do siebie nawzajem, nie do swoich kobiet.
Mhm. No tak, tylko że chyba mi mówiłeś, że niektóre tam przedstawione konflikty na przykład były naciągane.
<laughs>
To prawda?
Tak, bo ogólnie jest takich dwóch kierowców, Lando Norris, Brytyjczyk i Carlos Sainz, Hiszpan, i oni jeździli razem w zespole McLaren. I oni się przyjaźnili, wygłupiali cały czas, a Netflix ich wygłupy, gdzie Sainz odsunął powiedzmy krzesło Norrisowi, przedstawiali jako konflikt i że są na równym poziomie i że jest między nimi konflikt, bo zespół jeździ coraz lepiej, więc kto chce być pierwszym jakby kierowcą zespołu.
<laughs> A no tak.
Ogólnie jest tak, że przedstawimy zaraz zasady, jak to działa.
No wiecie, też tutaj dodam, że wiadomo, że jakieś dramaty i różne konflikty sprzedadzą się lepiej niż super wspaniała przyjaźń i wspieranie się. No a takie trochę podejście głupie, jak się chce robić dokument, który tak naprawdę dokumentem nie jest do końca.
Dokładnie. Tak.
Ale tak jak mówisz, wciągnąłeś się w ten serial.
Tak, kiedyś w dwa pierwsze sezony, później już przestałem, bo zacząłem zauważać, jakie są błędy.
Mhm. No i ja nie miałam okazji jeszcze obejrzeć tego serialu, ale Kuba mi faktycznie polecił te dwa sezony, żebym obejrzała.
Czy bardziej naciągnięcia.
Jakoś tak jeszcze nie było czasu, jakoś tak zapomniałam ostatnio, ale może faktycznie obejrzę. Za to obejrzałam film F1, byliśmy nawet w kinie, słuchajcie.
Film F1. Tak, polecałem wam bardzo, jeżeli chcecie się wciągnąć w Formule 1, właśnie serial Drive to Survive, to po pierwsze.
Mhm.
Po drugie ten film F1, chociaż dla fana znowu jest, ale nie napsuł, <laughs> więc nieważne.
No nie no, w sensie ja mogę tutaj akurat się wypowiedzieć o filmie F1, bo ja do końca jeszcze wtedy fanką formuły nie byłam.
Tak.
Warto zaznaczyć, kiedy poszliśmy na ten film. No ale zanudził mnie ten film <laughs> osobiście.
Czy to była taka typowa historia trzyaktowa o bohaterze, który jest już po piku swojej kariery i wraca do sportu i chce jeszcze pokazać, że coś potrafi.
Tak. Tak. Ja się chyba mam wrażenie, że spodziewałam po prostu czegoś takiego naprawdę fajnego, bo dużo osób mówiło, że no ten film jest fajny, że ładne ujęcia i faktycznie ujęcia były <laughs> ładne, podobały mi się.
Ujęcia były śliczne, bo były naprawdę kręcone na torze, naprawdę jeździli bolidami.
Ujęcia naprawdę super.
Ogólnie były też wzięte ujęcia z wyścigów i na to nałożone.
Właśnie. I było widać też kierowców prawdziwych Formuły 1.
Tak.
I był Max Verstappen.
Co było ciekawe, jak niektóre sceny musieli nagrywać i udawać.
<laughs> Tak, to było zabawne, jak się to oglądało w kinie. No ale tak jak mówię, no nie wiem, no ja nie hejtuję, tak? Po prostu mi się nie podobał. Ale nie wiem dlaczego.
Znam opinię, że bardzo się ludziom podobał, nawet fanom Formuły 1, moim znajomym, ale mi się osobiście nie podobał, był strasznie naciągany, bo tam w ogóle źle są przedstawione zasady Formuły 1 i to, jak to działa.
Tak. No mi się na przykład bardzo...
Ale same ujęcia wciągają.
Tak, ujęcia tak, ale mi po prostu Mi się dłużyło w pewnym momencie, bo jest taki jeden wątek, no nie będziemy spoilerować, może ktoś chce obejrzeć. I był taki jeden wątek, który już naprawdę się bardzo mocno dłużył pod koniec filmu.
On był taki zapętlony trochę.
Tak, był taki bardzo zapętlony i praktycznie było cały czas to samo i to mnie znudziło w pewnym momencie. No.
No, ale ogólnie jakie są zasady sportu? Jeździmy w kółko.
<laughs> Tak.
Na każdym torze.
I próbujemy się nie rozbić przy tym.
Tak, na każdym torze około 300 km.
<laughs>
Tam chyba 303, nie pamiętam dokładnie zasad tego, ile dokładnie ma być kilometrów. Najpierw są treningi, potem są kwalifikacje. W kwalifikacjach są 3 tury. Najpierw odpada 5, potem kolejnych 5, a później w ostatniej turze ścigają się, kto startuje pierwszy z tych 10, tak.
Mhm. Już nawet ja ogarniam takie rzeczy, słuchajcie, no.
W niektórych wyścigach są też sprinty i kwalifikacje do sprintów. To jest skrócony wyścig o 1/3 długości zwykłego wyścigu. Tak dla fanów, żeby było, żeby więcej się działo w weekend, żeby było co oglądać i komu kibicować, bo treningi, bądźmy szczerzy, są nudne. Specjalnie mówię szybko, żeby to szybko przedstawić. Jest 10 zespołów, każdy ma 2 kierowców i z tych kierowców wybieramy sobie faworyta, komu kibicujemy. Chyba że kibicuje się każdemu zespołowi. Ja mam zespół faworyta McLarena, choć ostatnio odwala strasznie. A kibicuję różnym underdogom najczęściej. Zawsze kibicuję underdogom, jestem kibicem United, więc proszę mnie nie bić.
O tym też kiedyś porozmawiamy.
<laughs> I tak już jestem skrzywdzony.
Tak.
A w Formule 1 no, lubię Norrisa, chociaż się ostatnio kiepsko spisuje. Lubię Sainza, który w końcu spisał się dobrze. To są ogólnie kierowcy, którzy mają takie przyjazne nastawienie.
Nie lubisz Verstappena?
Lubię Verstappena, przez chwilę go nie lubiłem, ale ogólnie jest spoko.
Wiecie, może ja powiem, dlaczego ja lubię Verstappena, bo może to się wydawać dla was dziwne.
Ogólnie, czekaj, wprowadzenie. Verstappen jest czterokrotnym mistrzem świata, jest w tym momencie najlepszym kierowcą XXI wieku. Naprawdę nie ma lepszych od niego, on wszystkich deklasuje. I możliwe, że jest najlepszym kierowcą w historii, ale tego jeszcze nie da się porównać.
No i tak jak Kuba powiedział, że on kibicuje underdogom, <laughs> tak jak widać ja kompletnie na odwrót. Ja lubię Maxa Verstappena, zawsze ja jemu kibicuję właśnie, dlatego że podoba mi się jego historia prywatna, życiowa, bo ją poznałam. Kuba mi opowiedział wszystko.
Tak, bo Max Verstappen był bardzo ciśnięty przez swojego ojca, który był taki abusive.
<laughs> Może to źle zabrzmiało. Przepraszam, to źle zabrzmiało, że podoba mi się jego historia. Właśnie nie, nie, nie w kontekście, że bardzo dobrze tak powinno być. Nie. Tylko bardziej, że no miał coś tam trudne to dzieciństwo.
Jest słynna anegdotka, że jak zajął drugie miejsce w wyścigu go-kartów zamiast pierwsze, to ojciec zostawił go na stacji paliw i kazał czekać na matkę.
Tak. Tak, tak było.
Ale o dziwo Max Verstappen nadal jest mu za to wdzięczny i na dodatek jest tak zakochany w wyścigach, że tylko to mógłby robić całe życie. Po wyścigu siada do symulatora i jeździ w symulatorze jeszcze tego samego dnia. Albo tuż przed wyścigiem jeździ w symulatorze do drugiej w nocy, śpi 4 godzinki, wygrywa wyścig w Formule 1.
Właśnie mi się w nim podoba to, że jest tak zdeterminowany i mimo tak gdzieś tam trudnego wychowania poniekąd. No, wiadomo, nie znamy jakby szczegółów i tak na 100% nie wiemy tam, co się tam działo. No ale jednak coś tam wiemy.
I jego historia mnie bardzo zaciekawiła, że nie miał lekko, a stał się po prostu mistrzem. I może okej, nie jest to jakoś bardzo zdrowe dojście do tego mistrzostwa, ale jednak jego determinacja i to, że nadal on w tym jest i że on nadal to kocha i że to lubi. Poza tym on jest taki trochę też zabawny.
Ale z tego co wiem, on jest bardzo dobrym ojcem dla tej swojej przeszywanej córki.
O, właśnie, to tak, to też mi mówiłeś.
Więc oddaję, chcę być dużo lepszym ojcem dla niej niż on miał.
I ja właśnie lubię oglądać z nim bardzo memy, <laughs> bo są zabawne. I bardzo lubię tą właśnie piosenkę, tę tu, tu, tu. <laughs> Bardzo mi się to podoba.
Tak, więc właśnie jak chcecie wejść w ten świat, mieć jakieś nowe hobby ciekawe, to warto poznać kierowców.
A ja w sumie się zastanawiam, czy ja jeszcze właśnie kogoś mam takiego. No, śmieszą mnie te minionki McLarena, szczerze, <laughs> bo to jest zabawne oglądać taką bliźniaczą po prostu walkę. Oni są bardzo do siebie podobni, przynajmniej dla mnie. Oni nawet mają synchronizowane ruchy. <laughs> Mamy na to dowody. Słuchajcie, wejdźcie na TikToka, wpiszcie sobie, że synchronizacja Lando i
Na TikToku. Wyobraźcie sobie Oscara Piastriego.
kto? I Oscar. I oni po prostu robią identyczne ruchy w tym samym czasie.
Wyobraźcie sobie, jaki świat memów odblokowujecie oglądając Formułę 1, a te memy są cudowne.
Tak, tak, to jest cudowne.
W ogóle wiadomości na radiu, śmianie się z Ferrari, typu, czy widziałeś kiedykolwiek kogoś smutnego w Ferrari?
Tak.
I ujęcia <laughs> ludzi z Ferrari, bo to jest zespół mem.
<laughs> Albo I am stupid. <laughs> Ja dzisiaj też dwa razy zrzuciłam lampę naświetlającą i powiedziałam właśnie I am stupid. <laughs> I jak będziecie oglądać, to będziecie wiedzieć. Jak będziecie oglądać memy, to będziecie wiedzieć, do czego teraz nawiązuję. Nie wiem, cały czas mam teraz w głowie Banan Leclerc.
Tak, bardzo płynnie lecimy po tematach, <laughs> więc mam do ciebie pytanie. W ogóle to powiedzieliśmy, co lubimy.
Tak? Tak. A co nie lubimy?
Czego nie lubimy?
Czego nie lubimy? Nie lubimy nudy. Nie lubimy tego, kiedy kompletnie nic się nie dzieje. Nie pada deszcz, warunki atmosferyczne są wspaniałe, tor jest bardzo prosty, łatwy i no w sensie, ale chodzi o to, że wiesz, bo są trudniejsze, są trudniejsze.
Deszcz jest super <laughs> w Formule 1. Nie ma łatwych torów. Są takie, na których da się wyprzedzać i takie, na których nie da się wyprzedzać. Te, na których da się wyprzedzać, są ciekawe.
No dobrze, no.
Te, na których się nie da wyprzedzać, są beznadziejne.
No to tego nie wiedziałam. No to
Bo bolidy są bardzo duże współcześnie.
no to jest jakiś beznadziejny, tak jak powiedziałeś, tor i kompletnie nic się nie dzieje, nikt się nie wyprzedza.
Monako.
Jest po prostu nuda.
To Monako. Procesja tak zwana.
Procesja. <laughs> Nawet nie wiedziałam.
Tak się mówi, procesja. W Monako liczą się kwalifikacje.
Okej.
Po kwalifikacjach już nikt się nikogo nie wyprzedzi przy współczesnej wielkości bolidów.
Mhm.
Bo one w telewizji wyglądają na małe, one są wielkości normalnego samochodu drogowego. I to takiego większego samochodu drogowego.
To ja tak. To ja na pewno tego nie lubię. I czego jeszcze nie lubię?
<laughs> Jak się spojrzeliśmy na siebie.
Ja czasem lubię, jak wyścig jest nudny, bo mogę się zdrzemnąć albo porobić coś innego.
A, tak. <laughs> No to czasem tak, ale ja lubię, jak faktycznie dzieje się coś fajnego.
W tle sobie leci. Czerwonych flag nie lubię, bo wtedy trzeba czekać na restart wyścigu i to jest nudne. Ty jeszcze nie miałeś chyba na szczęście takiego wyścigu, gdzie czerwona flaga była bardzo długo.
Nie wiem, nie oglądam. No jeszcze nie miałam, wiesz, wszystkie moje wyścigi były w ogóle super. Nie no, żart, w sensie nie oglądałam faktycznie.
Nie, najlepszy tego roku przegapiłaś.
No przegapiłam, bo byłam w pracy.
Ale też właśnie Formuła 1 ma takie bardzo fajne historie jak zawodnik Nico Hülkenberg, który jeździ od lat, nigdy, przenigdy, przez pecha, też czasami przez swoje błędy, nie zdobył podium. I odszedł z Formuły 1 w trakcie COVID-u. I wrócił, bo ludzie chorowali na COVID i jeździł świetnie i zatrudnili go do zespołu.
Mhm.
Teraz przeszedł do kolejnego i w beznadziejnym zespole, który nie miał szans osiągnąć takiego wyniku, zdobył swoje pierwsze podium w historii, trzecie miejsce. Te historie, ja się wzruszyłem, dla mnie te historie są takie wzruszające, to jest historia na film.
No, to było bardzo fajne w sumie. Bo ja pamiętam, też oglądałam wtedy i miałam takie wow, za mało patrzysz w kamerę. Może mi...
Dobra, wracamy po przerwie technicznej,
<laughs> Tak.
bo Gabi mnie wybija z rytmu. Biedny Gabi, Gabi, Gabi. Co masz na swoje wytłumaczenie?
Okulary mi zaparowały od herbaty.
I <laughs> to jest twoje wytłumaczenie.
<laughs> Tak. To jest moje wytłumaczenie. No nie najlepiej się czuję. Cię wybijam z rytmu.
No i no to w sumie tyle będzie na ten odcinek. Polecamy wam Formułę 1.
Tak? Już?
No bo przelecieliśmy przez wszystko.
Myślisz?
Bardzo płynny odcinek poszedł, cała agenda.
Wow.
I powiedzieliśmy moim zdaniem bardzo sprawnie. Polecamy oglądać Formułę 1. Są bardzo fajne historie, czasami kontrowersje. I potrafi wciągnąć nawet kogoś, kto w ogóle się nie interesuje motoryzacją, jak Gabrysia.
Tak, ja naprawdę powiem Wam szczerze, że jestem w szoku, że mi udało się wciągnąć właśnie w coś takiego jak oglądanie Formuły 1, bo od zawsze, pamiętam, od zawsze wydawało mi się to bardzo nudne, tak jak skoki narciarskie.
Powiem więcej, moja siostra, która hejtowała Formułę 1, ma teraz chłopaka, który też kibicuje McLarenowi i też się wciągnęła w Formułę 1, więc da się.
O. No. Tak, da się. Więc no, jesteśmy w szoku.
A i teraz coraz bliżej Formuły 1 jest trzech Polaków. Zaraz będą w Formule 2. Możliwe, że będziemy mieć Polaka w Formule 1 znowu. Jest duża szansa. Przez samo to, że jest ich dużo.
Może kogoś też zachęciliśmy tym filmem, daliśmy jakąś nową ciekawostkę, może ktoś nie wiedział, <laughs> będzie zainteresowany bardziej albo będzie chciał spróbować czegoś nowego, coś nowego pooglądać, więc
Tak, sezon jeszcze trwa.
proszę bardzo, nie ma za co.
W weekendy są wyścigi, nie w każdy. Teraz chyba jest. Nie wiem, jak długa przerwa jest teraz między wyścigami. Teraz może w tym tygodniu następnym powinien być. Ale na moment nagrywania. <laughs> Zapomniałem, że to pójdzie dużo później. Ale sezon jeszcze trwa.
No. Tak, to trochę...
A to, czy jest wyścig, czy go nie ma, no to trudno. <laughs>
No tak, zgadzam się z tym.
Tak, więc dziękujemy za wysłuchanie. Może trochę inny odcinek, będą nadal lifestyle'owe, ale właśnie chcę pokazać, że możemy rozmawiać o wszystkim.
Tak, bo no, trzeba zaznaczyć, że jak my mówimy, że będziemy o wszystkim, to znaczy, że będziemy o wszystkim <laughs> rozmawiać.
Naprawdę o wszystkim.
Więc no nie zdziwcie się, jak czasem wleci jakiś totalnie dziwny, randomowy temat, no bo my będziemy o wszystkim, no tacy jesteśmy, gubimy wątki.
Randomowy temat. No, tacy jesteśmy. Chaotyczni, ale przynajmniej może jest chociaż trochę cozy u nas.
No, widzicie, jakie ładne lampeczki? O, zobaczcie tutaj na YouTubie.
A wiecie, że ja rozplątywałem godzinę? Te lampeczki, które mamy za sobą dla ludzi, którzy nie widzą, bo słuchają.
To prawda, tak. Mamy lampeczki z tyłu za nami i mamy też takiego śmiesznego, skarpetkowego potworka, który nam umila czas.
Tak. Poleciłbym od kogo jest, ale nie pamiętam.
Nie pamiętamy i nie ma już metki nawet, aż no jest bardzo ładny.
Metkę gdzieś tam zachowałem. No dobra, a w każdym razie dziękujemy za wysłuchanie. Prosimy o łapki, o subskrypcję, o obserwowanie na Spotify'u, o komentarze na YouTubie, o komentarze na Spotify'u, na każdym innym portalu, gdzie będziemy, bo będzie RSS, więc jest RSS, więc jesteśmy dostępni na każdym portalu podcastowym, jaki istnieje i możecie sobie wyobrazić.
Tak. Tak, a teraz pytanie. Na Tidalu też będziemy? Bo mój kolega się ostatnio mnie pytał. <laughs>
Jeżeli jest RSS, to tak, będziemy na Tidalu. Będzie mógł nas dodać sobie do swojej...
Okej, ciekawe, bo nawet nie wiedziałam właśnie, czy tam będziemy też, czy nie. A ja Was zachęcę do, oczywiście standardowo,
A na Tidalu w ogóle są podcasty? Nie wiem.
nie wiem, zachęcam Was standardowo do wchodzenia z nami w dyskusję w sekcji komentarzy. Jesteśmy bardzo ciekawi, co Wy sądzicie o takim...
Tak, pytanie do...
Jesteśmy ciekawi, co sądzicie o takim odcinku. Czy Was zainteresował ten temat, czy może już oglądacie?
I pytanie ankietowe, czy obejrzycie Formułę 1 po naszym odcinku?
Czy może już oglądacie?
Czy może już oglądacie?
I macie jakieś jeszcze inne przemyślenia?
Tak.
Zachęcamy do wejścia z nami w dyskusję.
Tak, teraz patrzę w kamerę.
Pięknie.
Dziękujemy za wysłuchanie.
Życzymy Wam miłego dnia lub nocy.
Dnia albo nocy, albo wieczoru.
Tak.
Pa, pa!
Żegnamy się. Pa!